Potęga słowa. O, biedni moi, głodni, ciemni współplemieńcy, opiekający resztki w rodzinnych ogniskach. Wam z oczu wiatr równinny dymem łzy wyciska i do snu śpiewa innym, wam jak upiór jęczy. Na szczęście macie mowę, która to tłumaczy jak szabli świst, krzyk orła, piosenka skazańca, co ponoć umarłego poderwie do tańca, a i powód do dumy wykroi z rozpaczy. Ach, gdybyście umieli, jak dawni Inkowie, przykroić przyzwoicie kamień do kamienia, sznureczki tak zawiązać, żeby pokolenia wiedziały bez wahania, co im węzeł powie. Albo mieć choćby siłę, bezczelność i chciwość katolickiej konkwisty rabusiów brodatych, by przetapiać na sztaby rzadkie numizmaty, pławiąc się w barbarzyństwie pienistym jak piwo. A wy macie gadane, co kota ogonem odwróci, kiedy trzeba i kiedy nie trzeba, kłamiąc sobie, że słowo prowadzi do nieba, choć drogowskaz do piekła waszą chwali stronę. Ciągle przecież istniejesz, schorowany szczepie, choć co pęd wielki puścisz, już dla ciebie obcy. Jest bo jakaś parada w spróchniałej niemocy. Trzymajmy się korzeni, w gnojnej glebie lepiej. Zapytasz, skąd w tej pieśni archaiczne tony, ten trzynastozgłoskowiec jak ze szkolnej męki? Cóż, współczesna poezja to jedynie dźwięki. Poruszają żołądek, a nie ból świadomy.